Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w programie Rozmowy na temat. Po długiej przerwie naszym gościem jest Patryk Wild, radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego i przewodniczący Komisji Polityki Rozwoju Regionalnego i Gospodarki w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Chyba wszystko ładnie powiedziałem.
Tak, oczywiście.
Dzień dobry, witam Pana.
Radny z naszego okręgu, tak.
Panie Patryku, zaprosiłem Pana do studia, ponieważ 24 sierpnia w końcu rozstrzygnięty został konkurs na drugi etap obwodnicy Dzierżoniowa, czyli już niebawem podpisana zostanie umowa i ta druga część nitki będzie budowana.
Tak, dzisiaj, właściwie w piątek minął termin składania wszelkich odwołań. One nie zostały złożone, przynajmniej taki jest mój stan wiedzy na dziś, więc chyba jest to stan odpowiadający rzeczywistości. I dlatego w najbliższym czasie, myślę, że to będzie początek przyszłego tygodnia, planujemy podpisać umowę z wykonawcą na już realizację tego drugiego etapu obwodnicy. Chciałbym, żeby było to podpisanie, żeby ono się odbyło u nas. Myślę, że może w Urzędzie Miast Miejskim w Bielawie, bo też Bielawa jest miastem, które w równym stopniu jak Dzierżoniów będzie na tej obwodnicy korzystała i z której to strony, ze strony urzędu mieliśmy bardzo dużo pomocy przy próbach rozwiązania technicznego kwestii na przykład skrzyżowania z linią kolejową. Finalnie skończyło się tak, że będzie rozwiązanie, które od początku planowaliśmy, czyli rondo, klasyczny przejazd kolejowy, ale braliśmy pod uwagę też inne etapowanie tej inwestycji i tam właśnie pan burmistrz bardzo nam pomagał, także mam nadzieję, że to podpisanie umowy odbędzie się tu na miejscu i chwilę później ruszą prace, bo to już jest umowa na wykonawstwo. Znaczy mamy projekt z pozwoleniem na budowę i teraz chodzi tylko o to, żeby to wybudować. Także w najbliższym czasie, mam nadzieję, na ten drugi etap wjadą już koparki i maszyny budowlane.
Czyli mam rozumieć, że będzie rondo i będą szlabany, tak? Przy przejeździe.
Tak, będzie rondo, będą szlabany. Będzie to rozwiązanie, które od samego początku planowaliśmy, ale ono oczywiście ze względu na to, że linia stała się czynną linią kolejową, wymagało to rozwiązanie uzyskania dodatkowego uzgodnienia. No, udało się uzyskać, także nie ma żadnych problemów, wbrew tym wszystkim strachom, panikom, które były tutaj rozpowszechniane, że to kolej zablokuje obwodnicę. Ja oczywiście mówiłem, że nic takiego nie będzie miało miejsca, no i jak widać nic takiego nie ma miejsca, budowa zaraz ruszy.
A co z pierwszym etapem obwodnicy, ponieważ nadal jest tam pewien konflikt między tą linią wysokiego napięcia a obwodnicą. Obwodnica nie jest do tej pory otwarta w całości.
Tak, obwodnica nie jest do tej pory otwarta, co więcej, tam brakuje kilkudziesięciu, tam chyba 30 czy 40 metrów fragmentu drogi pod liniami wysokiego napięcia. Umowa w tej sprawie też już jest podpisana, tylko że czekamy na możliwość wykonania tej umowy na moment, kiedy będzie można wyłączyć tą sieć na chwilę, po to, żeby odpowiednio podnieść te druty sieci wysokiego napięcia i wydaje mi się, że to ma nastąpić w najbliższym czasie, to jest przełom września i października, przełożenie tej sieci i wtedy będzie można ten pierwszy etap dokończyć i jakby otworzyć ten pierwszy etap, a mam nadzieję, że też w niedługim czasie, bo czekamy na nowy okres programowania, który zaczyna się w styczniu następnego roku. Oczywiście programowania budżetu unijnego, czyli nowe unijne środki. Mam nadzieję, że jeszcze w tej kadencji rozstrzygniemy przetarg, podpiszemy umowę i być może zbudujemy ten ostatni etap, trzeci. Ostatni w celu wyjechania w kierunku Ząbkowic Śląskich. Zostanie nam do zaprojektowania i wykonania jeszcze fragment obwodnicy, który pozwoli wyjechać na kierunek wrocławski. To były moje zobowiązania wyborcze, że obwodnica i kolej dla Bielawy to są takie kluczowe projekty, no i oczywiście linia kolejowa do Wrocławia przez Niemcze.
No właśnie, co z rewitalizacją tego odcinka kolei?
I widać, że no, to się właśnie materializuje, a jeśli chodzi o linię kolejową przez Niemcze, chyba w tej chwili na ostatnim etapie wydawania pozwoleń jest kwestia wycinki drzew, które w międzyczasie na tej linii zdążyły wyrosnąć i pierwszym etapem remontu tej linii jest wycinka tych drzew. Mamy też deklarację premiera złożoną bodajże w lutym albo w marcu właśnie w Niemczy, że jest 20 milionów w budżecie państwa na jakby pierwsze prace, więc my złożyliśmy zgłoszenie o rozpoczęciu tych robót i jesteśmy gotowi. No, myślę, że to jest kwestia najbliższych kilku dni, nawet dzisiaj w tej sprawie wiem, że marszałek ma rozmawiać z premierem, żeby po prostu te pieniądze uruchomić i pierwszy etap robót już zacząć. A niezależnie od tego złożyliśmy do Krajowego Programu Odbudowy, to jest taki instrument finansów unijnych, w którym dla Polski jest przewidziana olbrzymia kwota kilkudziesięciu miliardów euro. Ten projekt zgłosiliśmy do wykonania w ramach właśnie tych środków. No i mam nadzieję, że ta nasza fiszka zostanie zaakceptowana. To jest w ogóle szerszy projekt dotyczący całego Dolnego Śląska, ale w nim jest również i ta linia. I w przyszłym roku będziemy mogli rozpocząć już te prace właściwe, nie tylko porządkowe, nie tylko uzupełnianie jakichś braków tej linii kolejowej, ale no pełna rewitalizacja, tak żeby za 2 lata ona była gotowa do jakby uruchomienia i przejęcia ruchu. A mówię o tym za 2 lata, bo my ją będziemy mogli dopiero wtedy uruchomić, kiedy PKP PLK skończy remont prowadzony właśnie w tej chwili linii kolejowej z Kobierzyc do Wrocławia, bo ta nasza linia przez Niemcze, ona się wpina w Kobierzycach w linię PLK-owską, no więc to, żebyśmy ją nawet teraz wyremontowali, to by i tak nie pozwoliło na uruchomienie pociągów do Wrocławia, dopóki nie ten fragment, który nie jest samorządowy, jest zarządzany przez Narodowego Zarządcę Infrastruktury, czyli PKP, dopóki on nie będzie wyremontowany.
Ostatnio spotkał się pan z partnerami po polskiej i czeskiej stronie granicy w temacie pętli sowiogórskiej. Proszę mi powiedzieć, jakie jest nastawienie obu stron?
No, po polskiej stronie to oczywiście nastawienie jest bardzo pozytywne, bo samorządowcy z naszej strony widzą tutaj bardzo dużą szansę, w szczególności burmistrz miasta i gminy Radków jest takim orędownikiem tego projektu. I to pan burmistrz właśnie zorganizował to spotkanie razem z byłym radnym Julianem Golakiem ze stroną czeską. Tam byli samorządowcy, między innymi starosta Otowic, który wcześniej był takim umiarkowanym zwolennikiem, bo bał się, że wtedy transport z kamieniołomów w Tłumaczowie będzie jechał na Czechy tą linią. Ale dzisiaj po rozmowie z nim jestem przekonany, że to jest jeden z większych adwokatów tego pomysłu i orędowników, więc po tamtej stronie jest jak najbardziej chęć współpracy. To jest chęć współpracy wyrażana przez nawet szeroką grupę tamtejszych samorządowców z okolic Nachodu. No i spotkaliśmy się też z senatorami, senatorami Republiki Czeskiej, którzy powiedzieli, obiecali nam, że będą ten projekt w Senacie lobbować, no bo my po swojej stronie możemy oczywiście wyremontować tą linię, ale zostaje jeszcze kilometr i 300 metrów toru po stronie czeskiej, no to musi być współdziałanie z tamtej strony, a w Czechach zarządcą infrastruktury jest narodowy zarządca. To nie jest tak jak u nas, że my jako samorząd województwa mamy swojego zarządcę linii kolejowych, którego stworzyliśmy, który właśnie takimi liniami jak ta z Dzierżoniowa do Bielawy zarządza i możemy powiedzieć, ok, to dajemy takie zadanie Dolnośląskiej Służbie Dróg i Kolei, proszę to wyremontować i ta służba to Wyremontuje. No po stronie czeskiej to musi być ten ichni odpowiednik PKP PLK, no i ich trzeba przekonać, ale myślę, że taką marchewką, która ich przekona, to są środki transgraniczne europejskie, bo ten fragment linii chcemy sfinansować właśnie z tych środków, z środków tak zwanej współpracy transgranicznej, czyli EWT.
A proszę nam przypomnieć, jak będzie przebiegała ta pętla sowiogórska, przez jakie miejscowości?
No, pętla Sowiogórska po naszej stronie będzie łączyła główne przygraniczne ośrodki miejskie, zaczynając od Wałbrzycha przez Świebodzice, Świdnicę, Dzierżoniów, Bielawę, następnie Srebrną Górę, Dzikowiec w gminie wiejskiej Nowa Ruda, potem jest Nowa Ruda Słupiec, Ścinawka Średnia już w gminie Radków i po stronie czeskiej, bo przejście w Tłumaczowie, po stronie czeskiej Otowice, następnie Brumov, następnie Mezimiesti, no i Mieroszów i powrót przez Boguszów Gorce do Wałbrzycha. Czyli można powiedzieć, że po naszej stronie główne atrakcje turystyczne i główne ośrodki miejskie w tej tak zwanej aglomeracji wałbrzyskiej czy sudeckiej, a po czeskiej stronie też no, takie pierwszoligowe atrakcje turystyczne jak Brumov, no a zaraz obok Meziměstí jest oczywiście Skalne Mesto i te 400 czy 500 już, czy 600 już nawet tysięcy turystów, które tam przyjeżdżają, więc no, to jest projekt bardzo ważny dla pogranicza polsko-czeskiego.
Jak pan uważa, kiedy uda się zrealizować tę inwestycję?
No, ja mam nadzieję, że to jest kwestia tej kadencji, może niektóre fragmenty, czyli przejazd przez Góry Sowie, to może być jeszcze kończone w przyszłej kadencji, ale chciałbym, żebyśmy już no, w tej kadencji większość tych prac, czyli linię do Srebrnej Góry, ten odcinek z Ścinawki Średniej, właśnie ten transgraniczny, żeby to były rzeczy, które w ramach tego projektu zostaną wykonane.
Nie wszędzie da się dojechać koleją, nie wszyscy tą kolej chcą rewitalizować, ale pan wymyślił temat autonomicznych busów. O co chodzi?
No to nie ja go wymyśliłem, ale to jest technologia, która w coraz większej liczbie krajów zaczyna być stosowana. Transport autonomiczny to w przeciągu dekady, może dwóch dekad, ale nie dłużej, będzie rewolucją porównywalną z wynalezieniem samochodu czy internetu. No ale już dziś takie rozwiązania są. Jest czterech producentów, co najmniej czterech producentów na świecie tych pojazdów. To są takie busiki, które jeżdżą z niezbyt dużymi prędkościami, które nie mają kierowców, jadą po zadanej trasie i służą właśnie do transportu takiego, można powiedzieć, podmiejskiego, publicznego. One na razie są stosowane na zamkniętych strefach, takich, gdzie właśnie w strefach pieszych, gdzie ta prędkość nie jest duża. No ale mogą być też stosowane na właśnie wyłączonych z ogólnego ruchu drogach. No a przejmowane linie kolejowe, które przejmujemy, i których na Dolnym Śląsku było bardzo dużo. Na przykład taka linia kolejowa z Dzierżoniowa przez Pieszyce do Bielawy. To są idealne właśnie fragmenty do tego, żeby, jeżeli nie będzie tam odtwarzana kolej, żeby tam tego typu tor dla pojazdów zorganizować, bo to są odcinki, które nie są drogami publicznymi, są wyłączone z normalnego ruchu i można wprowadzić tego typu pojazdy, które by umożliwiały dojazd na przykład właśnie do Pieszyc ze stacji w Dzierżoniowie czy ze stacji w Bielawie. W tym akurat przypadku jadąc przez teren specjalnej strefy ekonomicznej. Samorząd województwa zgłosił między innymi ten projekt, właśnie budowę tutaj takiego toru dla tych pojazdów autonomicznych, jako projekt do tego krajowego programu odbudowy. Liczymy na poparcie. Te busiki jeździłyby w ciągu dnia w cyklu rozkładowym, zintegrowanym z kursowaniem pociągów, mam nadzieję częstszym niż w tej chwili, czyli tak, że mniej więcej co godzinę będzie jechał pociąg w kierunku Wrocławia, tak może za rok czy za 2 lata. Ale na przykład w nocy będzie można sobie ten taki pojazd, jak ktoś będzie chciał dojechać z Pieszyc do Dzierżoniowa czy Bielawy, czy w odwrotnym kierunku, no zamówić na zasadzie takiej, że on po prostu przyjedzie wezwany przez komórkę, tak, przywołać i po tej trasie on będzie mógł funkcjonować.
Przywołać.
To jest bardzo ciekawe, bardzo nowoczesne rozwiązanie. No i właśnie w takim przypadku unikalnym jak Dzierżoniów Bielawa Pieszyce, gdzie początkowo chcieliśmy odbudować kolej, ale pani burmistrz Pieszyc powiedziała, że ona i mieszkańcy nie chcą kolei, no to może niekoniecznie trzeba odbudowywać tę kolej, ale takie rozwiązanie wydaje się bardzo fajne, bo te busy są ciche, tanie w użytkowaniu.
Ale pytanie, ile kosztują?
A to akurat wiadomo, ponieważ tak jak powiedziałem, one są już do zakupienia, można powiedzieć, z półki. Jeden taki pojazd kosztuje 250-300 tysięcy euro, czyli około miliona złotych. I ja nie sądzę, żeby tutaj na ten odcinek potrzeba było więcej niż dwóch pojazdów. A ich użytkowanie jest dużo tańsze niż zwykłych busów, bo one są po pierwsze elektryczne, a po drugie one nie posiadają kierowców, czyli olbrzymia część kosztów firm autobusowych, firm transportu publicznego jest związana z kosztami osobowymi, a tego typu pojazdy no, tych kosztów mają sporo mniej. Także traktujemy to jako taki transport ostatniej mili. I w tej kadencji chcielibyśmy wszystkie dolnośląskie miasta, do których nie planujemy odtwarzać kolei, to właśnie Pieszyce, Złoty Stok w naszym okręgu, czy na przykład Wiązów, czy Wąsosz w okręgu podwrocławskim, że do tych miast będziemy starali się doprowadzić taki transport, gdzie pasażerowie wysiądą na najbliższej stacji kolejowej i przesiądą się na tym samym bilecie do takiego busika i dojadą do do miejscowości, do której planują dojechać.
Chciałbym powrócić jeszcze do tematu tej pętli sowiogórskiej, bo w pierwszej kolejności będzie budowany chyba ten odcinek z Bielawy do Srebnej Góry, tak?
Tak, to jest odcinek, który relatywnie najszybciej możemy odtworzyć.
Bo kiedyś tam była ta kolej zębata, ona w tej chwili już nie będzie musiała być wykonana.
To znaczy odcinek od Srebrnej Góry przez Góry Sowie to wydaje mi się jest troszeczkę późniejsza sprawa, bo tam będziemy potrzebowali decyzji środowiskowej i remontu wiaduktów. Tak, zębatka nie jest konieczna. Zębatka została tam założona dlatego, że w czasach, kiedy ją budowano, jakby podstawową lokomotywą była lokomotywa parowa, a silnik parowy ma taki bardzo udarowy charakter pracy i on po prostu na liniach kolejowych o dużym nachyleniu zrywał przyczepność i to było niebezpieczne. Dzisiejsze pociągi po pierwsze są lżejsze, po drugie są z napędem dieslowskim albo elektrycznym, pracują w bardziej równomierny sposób i na tego typu nachyleniach zębatki nie potrzebują, co nie znaczy, że my tej zębatki nie odtworzymy, o ile byłaby taka wola po stronie gminy, żeby zrobić tam atrakcję turystyczną, już taką stricte turystyczną, czyli kupić parowóz czy inną lokomotywkę zębatą i traktować to jako atrakcję. Natomiast z punktu widzenia użytkowego, tam ta zwykła kolej, tak zwana adhezyjna, w zupełności wystarczy przy tych pochyleniach. No ale to jest odcinek, który będzie wymagał dłuższych procedur przygotowywania właśnie ze względu na te uzgodnienia środowiskowe i konieczny projekt, w tym zabezpieczenie wiaduktów. Natomiast żeby cała ta linia była rentowna, to oczywiście trzeba wykonać całość. Ja tylko powiem, że przed wojną, kiedy wyłączono z użytkowania odcinek ten górski prowadzący właśnie i do Radkowa, i do Ścinawki, gdzie można było się przesiąść na pociągi, no na przykład właśnie do Czech, to liczba pasażerów pociągów spadła z miliona do 250 tysięcy, czyli czterokrotnie, przez to, że nie można było przejechać przez Góry Sowie, przejechać tym bardzo ciekawym, fantastycznym, przepięknym i atrakcyjnym turystycznie kawałkiem linii zębatej górskiej. No i pojechać do wielkich atrakcji, czyli Wambierzyc czy Radkowa czy u podnóży, no, dzisiaj Parku Narodowego Gór Stołowych, ale wówczas przed wojną, choć nie był to Park Narodowy, to też było miejsce olbrzymiej liczby wycieczek czy odwiedzin turystycznych i dzisiaj jest tak samo. Także w pierwszym etapie dojazd do Srebrnej Góry, w drugim etapie ten przejazd przez góry, ale realizacja pętli musi być jakby kompleksowa, żeby ten projekt rzeczywiście w pełni bronił się ekonomicznie.
Dziękuję panu dzisiaj za przybycie do studia. Państwu przypomnę, że państwa i moim gościem był Patryk Wild, radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego z naszego regionu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.